Dwie masy połączone sprężyną w pierwszym przypadku zawieszono, tak jak to pokazuje lewy rysunek. Sprężyna pod wpływem masy M duże wydłużyła się do L1. Działające siły są to ciężar dużej masy oraz naprężenie wewnętrzne w sprężynie, siła sprężystości. Taka sama siła jest przyłożona do masy M duże. Ponieważ masa M duże pozostaje w spoczynku, więc te dwie siły się równoważą. Piszemy warunek równowagi działających sił, a więc KL1 minus KL0. L1 minus L0 to delta X, przyrost długości sprężyny. W drugim przypadku sytuacja wygląda podobnie. Na górną masę działa jej ciężar Q, a sprężyna ściskana doznaje naprężenia wewnętrznego. Pojawia się naprężenie wewnętrzne, pojawia się siła sprężystości. I sprężyna taką samą siłę jak to naprężenie wewnętrzne przykłada do masy górnej. Masa górna również spoczywa, więc działające siły na nią równoważą się. Piszemy warunek równowagi sił działających. Teraz wydłużenie sprężyny, skrócenie jest równe L0 minus L2. Te dwa równania dzielimy stronami. Zobacz, ładnie z prawej strony K upraszcza się. Proporcję tę rozwiązujemy w ten sposób, że mnożymy skrajne wyrazy, otrzymując taką zależność, taką równość. Porządkujemy wyrazy tej równości, wyznaczamy L0. Po podstawieniu danych znajdujemy jej wartość.